A weekend to tak odwiedzam więcej tych y, gołąbków. Trochę wesprzeć, no bo jest taka pora zimowa, ciężka dla gołąbków. No, jest kilka miejsc. Nasypię ziarek, a tutaj jest ten gołąbeczek, który też jest na filmie z nóżkami. Taki bidulek, tylko mu pozostały tam. O, tylko mu takie zostały kawałeczki paluszków, to wszystko się amputowało od sznurków na pewno. Nie, cieszę się, że on jest. On sobie poje. No i inne gołąbeczki też tutaj oczywiście skorzystają. Dziękuję wspierającym mój kanał. Dziękuję za oglądanie filmów, reklam na filmach, to też jest wsparcie, jakieś grosiki się zbierają dla gołąbeczków, ale ogólnie miło. Jak jest wyświetlenie, to ogólnie jest miło, że ktoś ogląda gołąbki. Gołąbki jak pojadły, to od razu im weselej. Zaczynają się tu zaloty. Gruchają sobie, śpiewają. Gołąbeczki. No i przyszedł gawronek, taki rozbójnik. Też pojeść ziarka. Są gołąbki, jest y, ostatni lotnik, którego y, miałam trochę w domu. Wypuściłam niedawno, ale tutaj kamera. A jest. Zaraz może tu zrobię zbliżenie. Tutaj jest ten lotnik, a raczej lotniczka. A raczej lotniczka. No i nie mogę tak zbliżenia zrobić, żeby było widać, że to ten lotnik, który u mnie był ostatnio. O, jest, jest. Jest, radzi sobie. No, już w tym statku zostanie, bo jak tutaj ma partnera, na wiosnę nie powiedziane, że nie wróci do właściciela, ale to właśnie tutaj to jest o, tych lotników czterech czy pięciu. No już tak ci, te, ci lotnicy, no i te lotniczki. O, jest orzełek, właśnie o nim pomyślałam, że mówię, kurczę, nie było orzełka ostatnio, ale dzisiaj jest.
Dzisiaj jest. Ale długo go nie było. Ja już tutaj sporo tutaj yy, posprzątałam trochę, bo tutaj takie butelki leżały. I tu dałam, dałam tyle gołąbkom. Nie było orzełka, przyszedł. Zaraz to specjalna porcja będzie, żeby orzełek się najadł też. Orzełek, no i orzełku. No, także wszystko w porządku. Tutaj akurat wszystko w porządku. Wszyscy są na swoim miejscu. Teren jest rozległy, te gołąbki tutaj mają du- duży taki promień, promień w promieniu, którego się poruszają, wokół którego się poruszają, więc nie zawsze. Wydaje mi się, to znaczy wydaje mi się, no jestem prawie sto procent pewna, że orzełek tutaj nie nocuje, ma gdzieś inne miejsce na nocleg, a tutaj tak po prostu yy, zjawia się na jedzonko. Zjawia się na jedzonko tylko. Już mi się to gołąbeczki, no nie, ten też był lotnik, dobra, bo już myślałam, że to nowy. Nie, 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 to jest ten lotnik, który był tutaj, dobra. A to. No tutaj tak najczęściej to tutaj właśnie też jestem. Ale jak jest weekend, to jadę też troszeczkę do miasta, pomóc do centrum, wspomóc. Jak taka pogoda, no to kupiłam pszenicę. Ziarno to ziarno. Są różne ziarka, ale w przewadze pszenica. Oj, dzisiaj zimno, może nie jest taka minusowa temperatura, jak po prostu jest wiatr. Tutaj w takim zaciszu dałam gołąbeczkom jeść, ale ogólnie to jest wiatr duży. Taka odczuwalna temperatura. Tutaj wróbelki siedzą na drzewku, bo mają tutaj karmnik. A co spadnie? No dzisiaj to ja tu wspomagam, ale co spadnie, to i gołąbeczki mają tu co pojeść przy okazji.
No, dzisiaj warunki takie ciężkie, jak już od y, kilku dni. I tutaj chciałam pokazać gołąbeczki, które y, no ja przyjechałam na targ kupić trochę ziareczek. I one też tutaj korzystają, ktoś komuś się wysypie z samochodu, wiadomo, a przy sprzedaży to zawsze coś tam wypadnie i ludzie też y, może sypną. Y, no są tutaj poplątane gołąbki, też chciałabym złapać i odplątać, bo takie ładne gołąbeczki, takie też mają perypetie. Ale co ja chciałam, że tutaj są takie gołąbki, które no teoretycznie sobie nie radzą, czyli taki białasek i taki ten, ten on tak chodzi śmiesznie, no śmiesznie. No po prostu tak specyficzny ma takie chodzenie, nie wiem czy dlatego, że ma obrośnięte te nóżki. I te gołąbki jakoś sobie radzą, bo po prostu mają taką miejscówkę, gdzie chociaż raz w tygodniu pojedzą sobie ziarenek, właśnie tutaj na tym targu. No dzisiaj targ, ja późno tu przyszłam, nie wiem czy ten targ był taki mniejszy. U maluszka jest wszystko ok. O, jaką ma teraz wygodę. Siedzi sobie i zajada śniadanko. To przedłużenie klatki to tutaj tak w kontenerku to za dużo tam nie było widać, a tutaj już wszystko sobie widzi ładnie. To może to młodziutki gołąbek, to jest ciekawy świata. Młodziulek taki. To nic niepokojącego nie zauważyłam u niego, także no myślę, że będzie wszystko ok. Dziewczyny to tutaj troszeczkę im zmieniłam to umiejscowienie klatki. A tam Zosi to tylko ten dziubulek widać biały. No i one z powrotem, apiać, <laughs> z powrotem siedzą na jajeczkach. No, zniosły od nowa jajeczka, już mają trzy, nie chcę tam im teraz już i tych jajeczek tak prze, przestawiać. Trzy, także jeszcze jedno, nie wiem, która to kiedy zniosła. Tak, Dargusia tutaj się pokazała w całej okazałości. No i znowu mają jajeczka. I to taki jest kolej rzeczy, że jak nie ma młodych, to zaraz następne jajeczka.
Ja nie wiem, co tu teraz dalej, bo to tak szybciutko. Dobrze, że im to wapno dałam w miarę wcześnie, spodziewając się tych jajeczek. Targulka. I tutaj jest jeden gołąbeczek z nóżką. Coś tam sobie pióreczko ma w dziobie. Coś sobie czyścił. Ta nóżka tak już stopniowo dochodzi do siebie, ale jest jeszcze opuchnięta. Albinek tak akurat się odwrócił, że nie widać tej nóżki, ale tam no, sporo, sporo jeszcze jest z tą nóżką. Może tutaj się uda podejrzeć. No, nie widać, ale tam... To znaczy tak, wczoraj dostał tą kolejną dawkę na piórojady. Także już od tych piórojadów jest uwolniony.